To ten sam dla Franciszka, dla Dominika i dla mnie, i dla ciebie ten sam. I chce ci się dać poznać, jak każdemu, każdej z nich, którzy poprzedzają, że ty nie jesteś inny czy inna w tym. Nie? On jest cały cały się wydaje, cały chce się dać poznać, cały chce się dać usłyszeć, nie? Że nie ma dla niego przeszkody. Nie? On w sobie nie ma dawkowania takiego, że jemu dam tylko tyle, a jemu tyle. Nie? Nawet jak mamy tą przypowieść o talentach, że każdy dostał według swoich możliwości, to to, że ktoś ma w tym momencie możliwość na jeden talent, to nie znaczy, że za chwilę nie ma możliwości na 5, a potem może na 10. Jeżeli je rzeczywiście wydajesz plony potem zwielokrotnione, to potem już cię stać na więcej, na przyjęcie pełniej, pełniej, nie? To, co też mamy w liście do Koryntian, starajcie się o większy dar, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą.